Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! W centrum miasta, tam gdzie ulice lśniły od witryn z drogimi markami, znajdował się sklep, do którego większość mieszkańców zaglądała tylko z ciekawości. Szerokie szklane drzwi, marmurowa posadzka, eleganckie półki, wszystko pachniało luksusem. Sprzedawczynie nosiły czarne żakiety, a klienci, którzy tu kupowali, zazwyczaj przyjeżdżali samochodami, których ceny przyprawiały o zawrót głowy. Tego dnia w środku było cicho, a dwie pracownice rozmawiały półgłosem, zerkając na przechodzących obok ludzi. Nagle drzwi rozsunęły się i weszła mała dziewczynka w kolorowej sukience, z warkoczem przewiązanym czerwoną wstążką. W ręku trzymała starą portmonetkę, której wygląd nie pasował do marmurowej podłogi ani do szklanych półek ze złotymi ozdobami. Poproszę tamten szal, powiedziała dźwięcznym głosem, wskazując na półkę. I jeśli można, chciałabym zobaczyć, czy mogę dopisać resztę do salda. Zapłacę podwójnie, jeśli macie zapisane. Sprzedawczynie spojrzały po sobie i od razu uśmiechnęły się krzywo. Słyszałaś to, Anka? Jedna szepnęła, ale na tyle głośno, żeby dziewczynka usłyszała. Zapłacę podwójnie, jeśli macie saldo. Mała bizneswoman w luksusowym butiku. Może powinniśmy jej otworzyć konto VIP? Dodała druga, teatralnie przewracając oczami. Dziewczynka wcale się nie speszyła. Jej oczy błyszczały, a na twarzy pojawił się pogodny uśmiech, zupełnie jakby znała odpowiedź na pytanie, którego nikt jeszcze nie zadał. Właściwie to świetny pomysł, odparła z pełnym przekonaniem. Może być konto VIP albo zeszyt. Ważne, żeby było zapisane. Bo ja zawsze spłacam długi i to z procentem. Śmiech sprzedawczyń nagle stracił siłę. A skąd ty weźmiesz na to pieniądze, maleńka? Spytała jedna, z lekką kpiną. Dziewczynka otworzyła portmonetkę. W środku były nie tylko banknoty i monety, ale też starannie złożone karteczki, faktury. Z pracy, odpowiedziała spokojnie. Sama robię ciastka i sprzedaję je w szkole. Nazywają się poranne gwiazdki. Kupują je wszyscy, nawet nauczyciele. Sprzedawczynie wymieniły spojrzenia. Jeszcze chwilę temu rozbawione, teraz milczały, bo dziewczynka nie wyglądała ani na zagubioną, ani na biedną. Wyglądała jak ktoś, kto mówi poważnie. W tym momencie zza zaplecza wyszedł kierownik sklepu, wysoki, w idealnie skrojonym garniturze. Był znany z tego, że potrafił jednym spojrzeniem zgasić śmiech pracowników. Teraz zmrużył oczy, patrząc na dziewczynkę. Powiedz mi, dziecko, odezwał się spokojnym, głębokim głosem, jeśli naprawdę płacisz podwójnie, dlaczego miałbym cię nie wpisać do naszej księgi klientów? Dziewczynka podniosła głowę i odpowiedziała z błyskiem w oku.
Bo wtedy pan zarobi więcej, a ja będę mogła kupować częściej. To się nazywa współpraca. Na te słowa nawet kierownik uniósł brew. Sprzedawczynie poczuły, jak czerwienieją im twarze. Przed chwilą kpiły z dziecka, a teraz to ono brzmiało jak ktoś, kto naprawdę rozumie reguły luksusowego handlu. Kierownik chrząknął, podszedł do biurka stojącego pod ścianą i wyjął skórzaną księgę. Otworzył ją na pustej stronie i sięgnął po eleganckie pióro. Imię? Zapytał. Dziewczynka uśmiechnęła się szeroko. Lena. I tak zaczęła się historia, której nikt w tym drogim sklepie nigdy nie zapomni. Nazajutrz atmosfera w sklepie była inna niż zwykle. Sprzedawczynie, które dzień wcześniej śmiały się z Leni, tym razem nie odważyły się nawet komentować. Kierownik wpisał dziewczynkę do księgi klientów i zrobiło to na nich takie wrażenie, że całą noc rozmyślały, czy przypadkiem nie przesadziły ze swoimi kpinami. Kiedy Lena przyszła znowu, drzwi otworzyły się szeroko, a ona weszła pewnym krokiem, jakby należała do tego marmurowego świata od zawsze. Miała ze sobą wiklinowy koszyk przykryty lnianą ściereczką. Dzień dobry. Zawołała radośnie. Przyniosłam wam coś w ramach pierwszej raty. Na ladzie postawiła koszyk i odchyliła ściereczkę. Zapach wanilii i cynamonu od razu rozszedł się po sklepie. W środku leżały równo ułożone, błyszczące od lukru ciasteczka w kształcie gwiazdek. Sprzedawczynie aż zrobiły krok w tył, bo nie spodziewały się czegoś takiego. To są poranne gwiazdki, wyjaśniła Lena, z dumą poprawiając wstążkę na warkoczu. Moje specjalne. Kierownik podszedł, wziął jedno ciasteczko i ugryzł kawałek. Chwilę milczał, a potem uśmiechnął się. Niezłe. Bardzo niezłe. Sprzedawczynie spojrzały na siebie, jakby świat stanął na głowie. Kierownik prawie nigdy się nie uśmiechał. A kto to kupuje? Spytał nagle. Na początku uczniowie ze szkoły, zaczęła Lena, jakby opowiadała zupełnie zwyczajną historię. Potem nauczyciele. Ale szybko się rozeszło. Jeden nauczyciel dał próbkę swojemu znajomemu, który prowadzi firmę transportową. Potem inni spróbowali. Teraz kupują je też biznesmeni z miasta. W tej chwili do sklepu weszło dwóch elegancko ubranych mężczyzn. Jeden z nich zatrzymał się, zobaczył koszyk Leni, uniósł brew. O! To są właśnie te ciasteczka? Zapytał, wskazując palcem. Poranne gwiazdki? Lena kiwnęła głową. Tak. Chce pan spróbować? Mężczyzna sięgnął po jedno ciasteczko, ugryzł i natychmiast roześmiał się szeroko. Niesamowite. Widziałem, jak o nich mówili na spotkaniu biznesowym w klubie.
Słyszałem, że mała dziewczynka z tej okolicy robi najlepsze ciasteczka w całym mieście. I to jesteś ty? To ja, odpowiedziała Lena z prostotą, ale też z błyskiem dumy. Drugi biznesmen również spróbował i od razu poprosił o numer telefonu. Sprzedawczynie wyglądały, jakby zapomniały, jak się oddycha. W sklepie, gdzie zwykle rozmawiało się o markowych torebkach i garniturach z Włoch, teraz tematem dnia były ciasteczka 9-letniej dziewczynki. Kierownik szybko zorientował się, że to nie żart. Wyjął z biurka wizytownik i podał Lenie swoją kartę. Jeśli będziesz miała większe dostawy, zadzwoń. Możemy to połączyć z naszym sklepem. Klienci lubią produkty, które mają historię. A twoje gwiazdki mają. Lena roześmiała się krótko, uśmiechnęła szerzej. Ale pamięta pan, że płacę podwójnie, jeśli mam saldo? Przypomniała mu odważnie. Kierownik zmrużył oczy, po czym odpowiedział. Dobrze, umowa stoi. Sprzedawczynie nie mogły wytrzymać i odezwały się niemal szeptem. To naprawdę biznesmeni to kupują? Lena spojrzała na nie z iskrą w oczach. Niektórzy nawet zamawiają po 100 sztuk na spotkania firmowe. Bo mówią, że moje ciasteczka robią lepszą atmosferę przy stole niż kawa. W tej chwili elegancki sklep, pełen luster i kryształowych żyrandoli, wydał się nagle miejscem, gdzie granice wieku i pozycji społecznej zupełnie się zatarły. Dziewczynka z portmonetką i koszykiem stała się najważniejszym klientem tego dnia. A sprzedawczynie, które dzień wcześniej śmiały się z niej najgłośniej, poczuły, że to one zostały wyśmiane, i to bez ani jednego gorzkiego słowa z ust dziecka. Minęło kilka dni i sklep znowu żył plotkami. Tym razem jednak nie chodziło o nową kolekcję torebek ani o promocję zegarków, lecz o dziewczynkę z warkoczem i koszykiem. Każdy, kto wchodził, pytał, czy to właśnie tutaj kupuje ta mała od gwiazdek. Sprzedawczynie, zamiast kpić, starały się teraz być czujne, bo kierownik wyraźnie zmienił ton i kilka razy wspominał, że Lena to klientka, której należy się szacunek. Tego ranka drzwi otworzyły się szeroko i Lena weszła znowu, w tej samej kolorowej sukience, lecz z jeszcze większym koszem. Na marmurowej posadzce jej krok odbijał się jak echo. Dzień dobry. Rzuciła radośnie. Dzisiaj mam większą dostawę. Zanim sprzedawczynie zdążyły cokolwiek powiedzieć, do środka weszła grupa mężczyzn w garniturach. Rozmawiali żywo, jakby właśnie zakończyli spotkanie w biurze. Jeden z nich od razu podszedł do Leni. Mała, masz te swoje gwiazdki? Cała sala konferencyjna o nich mówiła. Mieliśmy naradę i ktoś przyniósł jedno pudełko. Ludzie spróbowali i, cóż, nikt nie chciał już wychodzić. Lena roześmiała się. Tak, mam kilka pudełek. Ale proszę uważać, bo jak panowie zjedzą za dużo, to podobno nie da się potem przestać gadać. Mężczyźni wybuchnęli śmiechem.
Kierownik, który stał obok, uniósł brew. Sprzedawczynie poczuły się nagle, jakby same były uczennicami w szkole i ktoś właśnie udzielał im lekcji. W takim razie bierzemy wszystko, co mała przyniosła, zdecydował jeden z biznesmenów, podając jej elegancką kopertę z banknotami. Dziewczynka spojrzała na niego spokojnie i potrząsnęła głową. Nie, proszę pana. Ja nie sprzedaję wszystkiego naraz. To byłoby niesprawiedliwe dla innych klientów. Zapadła cisza. W luksusowym sklepie, w którym zwykle to klienci stawiali warunki, teraz dziewięciolatka uczyła dorosłych zasad równowagi. To jak to rozwiążemy? Spytał nieco zbity z tropu biznesmen. Najprościej, odparła Lena, z tym samym błyskiem w oku. Podzielę dostawę, trochę dla was, trochę dla innych. A jeśli chcecie więcej, zapiszę was do kolejki w mojej księdze. Płacicie z góry, ale zawsze macie pewność, że dostaniecie to, co zamówiliście. Kierownik sklepu, słuchając tego wszystkiego, poczuł dziwną mieszankę wstydu i podziwu. Jeszcze kilka dni temu myślał o Lenie jako dziecku, które żartuje z salda. A teraz widział, że stoi przed nim przedsiębiorczyni, która rozumiała więcej niż niejeden dorosły. Sprzedawczynie, które wcześniej kpiły, nie mogły dłużej wytrzymać i odezwały się niemal szeptem. Lena, przepraszamy, że wtedy się śmiałyśmy. Dziewczynka uśmiechnęła się promiennie. Nic się nie stało. Śmiech to zdrowie. Ale wiecie, co jest jeszcze zdrowsze? Podniosła jedno z ciasteczek. Gwiazdka na śniadanie. Cały sklep roześmiał się głośno. I właśnie w tej chwili, gdy luksusowy butik pachniał wanilią i cynamonem, a poważni biznesmeni śmiali się razem z dzieckiem, stało się coś, czego nikt nie przewidział. Jeden z klientów wyjął telefon, zrobił zdjęcie Lenie z koszykiem i wrzucił je do sieci. Opis brzmiał: najmłodsza bizneswoman w mieście, jej gwiazdki są warte więcej niż złoto. Post rozszedł się błyskawicznie. Kilka dni później Lena wróciła, a w drzwiach czekała na nią kolejka, nie po torebki, nie po garnitury, lecz po jej ciasteczka. Sklep, który dotąd kojarzył się z chłodnym luksusem, stał się miejscem, gdzie każdy chciał choć na chwilę poczuć ciepło jej gwiazdek. A dziewczynka, wcale nie speszona, tylko uśmiechnięta jak zawsze, weszła pewnym krokiem i powiedziała: No to zaczynamy nowy rozdział. I tak kończy się historia, w której to nie sklep uczył dziewczynkę zasad, ale dziewczynka nauczyła sklep, czym jest prawdziwa wartość.